Dzień dobry, dzisiaj podpinam antenę. Antena jest tutaj właśnie w kogucie. Dodatkowe są anteny, też można wypuścić i podpiąć do silnika. Ja tutaj już pokazywałem, jak ja mam silnik. Silnik to jest Nice Robus 600. Tak to wygląda. Kabelek już mam tutaj puszczony, tylko jeszcze go wpiąć do silnika. <clears throat> Normalny przewód w instrukcji to jest RG58. Ja mam tutaj troszeczkę inny przewód, 50-ohmowy. Jego parametry podam może później, chociaż nazwa jego jest GX 03272. To jest przewód niepalny z jakiejś, on jest po prostu z jakiejś maszyny, jakiejś przemysłowej maszyny. Także taki przewód miałem, ale jego zaleta jest taka, że jest po prostu cienki. RG58 to jest przewód taki do kabelek taki do anteny, do CB radia. On jest dosyć grubszy, a właśnie chcę podpiąć ten kabel i sprawdzić jego właściwości, jak on się zachowuje. Tutaj podpinam w tym miejscu. Jest oznaczenie antena, tak jak mówię, no w zależności w jakich bramach czy w urządzeniach sterowanych radiowo różne są anteny i na zewnątrz, i tutaj właśnie w kogutach. Ja już mam przewód przygotowany, tylko go założyć, ale no nie mam jakiegoś stojaka czy dodatkowej osoby ze mną nie ma, by podpiąć w odpowiednie miejsce. Tutaj z prawej strony jest ekran, z tego co tutaj widzicie. Jest to na oznaczeniach ekran, z lewej strony jest przewód ten właściwy antenowy. Także zapinam, podpinam tą antenę, składam całego koguta i przechodzę do silnika i robię testy odległości. Wyciągnąłem ze sterownika, w tym miejscu jest radio.
I ono, tak jak widzicie, 5 V, 433 MHz. Ten przewód jest do 2 GHz, a RG58 nawet do 3 GHz, także to jest dużo, dużo wyższa częstotliwość niż to sterowanie radiowe. Radio wyciągnięte. Wcześniej mierzyłem, ile bez podłączonej anteny, jaki jest zasięg, zaznaczyłem sobie na chodniku kredą. No i teraz to po prostu wepnę, złożę całą obudowę i jeszcze raz sprawdzę, jaka jest odległość otwierania bramy z anteną. Mam już antenę podpiętą, silnik jest skręcony. Antenę tu widzieliście. Robiłem testy, dlatego brama jest uchylona. Testy były bez podpiętej anteny w sterowniku. Zaznaczone mam tutaj kredą, jaka odległość właśnie bez anteny. Teraz może sprawdzę na wyciągniętej ręce. I tutaj bez problemu widzicie, brama się zamyka. Dobra, idę dalej. Także już jest, może krokami zmierzę. To będzie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kroków. Wyciągnięta ręka. No jest. Jest fajnie. Raz, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. 20 kroków. No łapie, 20 kroków. Raz, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30. Nie wiem, czy to będzie widać dobrze. 30 kroków. Zobaczcie, 50 kroków. No i brama się otwiera. Trochę mi kamera się tutaj rusza. Największe powiększenie. 50 kroków i na antenie na spokojnie można tą bramę z daleka otworzyć. 50 kroków od bramy. Także taki jest finał podpięcia tej anteny. No dalej nie ma sensu. Zresztą mam podpięte jeszcze do modułu Wi-Fi, także z każdego miejsca mogę otworzyć tą bramę czy zamknąć. No ale czasami jest też potrzebne z pilota, pilot w samochodzie, no i dlatego ta antena. Także polecam Wam podłączyć tą antenę. Jeszcze pokażę Wam, co ja za kabel użyłem, jaki model kabla. Oryginalnie powinien być RG58. Na samym końcu chciałem powiedzieć parę słów o przewodach, które łączą sterownik z anteną i to niezależnie, czy to będzie brama przesuwna, czy jakaś inna, czy jakieś inne sterowanie za pomocą pilota na częstotliwość 433 MHz. Stosuje się przeważnie przewody RG58. Ja tutaj inny przewód zastosowałem. Za chwilę do niego przejdę. Ten RG58 jest w różnych, różni producenci robią ten przewód koncentryczny. Jest to przede wszystkim 50-ohmowy. Różna średnica jest tego przewodu, a im większa średnica, tym jest mniejsze tłumienie. Ale to już o przewodach tych antenowych nie będę się wypowiadać, bo są fachowcy od tego, od anten, tak jak mówię, CB Radio, krótkofalowcy i oni tam dokładnie muszą mierzyć odpowiednia długość tej anteny. Tutaj musimy pamiętać dwie rzeczy. Koncentryczny przewód RG58 dobrze podpięty, czyli w odpowiednie miejsce ekran, w odpowiednie miejsce przewód antenowy i w zasadzie tyle. Zawsze mnie ten RG58 trochę mi stwarzał problemów, dlatego że on jest grubym przewodem i chociaż ten tutaj, który widzę w jakimś sklepie internetowym, speckable, to jest 5 mm ma średnica zewnętrzna i ja taki sam kabel zastosowałem, ale o innym symbolu RX 03272. Takie oznaczenie było na tym kablu.
I też jest 50-ohmowy. Tutaj maksymalna częstotliwość 2 GHz, także to jest dużo, dużo więcej. Tamten RG58 ma 3, także jeszcze więcej. Ten ma inną zaletę, jest temperatura pracy jest do 105 stopni, czyli samogasnący, niepalny przewód. Izolacja żyła PEX, także no to są, zobaczcie tutaj, płaszcz z Radoxa, także to są materiały niepalne, także to widać od razu, że to był przewód przemysłowy. Przemysłowy. Także no stosuje się zazwyczaj te przewody. Jeśli macie inne, opis, sprawdzić w internecie, co to za przewód, można taki przewód też wykorzystać, tak jak właśnie w moim przypadku. Sprawdzam, co to za przewód i jaką ma oporność. Czy jest, jeszcze jedna ważna rzecz, czy jest na warunki atmosferyczne, no bo wiadomo, to będzie zima, lato i ten przewód będzie w słupku, także jeśli raz taki przewód jest włożony, zainstalowany, także już więcej nie będzie się tego przewodu wyciągać, wciągać, tylko to jest po prostu jednorazowa akcja, także musi być jak najdłużej. To jest temperatura od minus 25 do 105, wiadomo, że takiej temperatury nie będzie, ale minus 25, a ten nawet nie sprawdzałem, minus 20, minus 20 do 70. Także też nieźle. To wszystko zależy od izolacji i miedziany. Tam ten, co założyłem, jest czysta miedź poocynowana. Także tak to wygląda. Dobra, dzięki za uwagę. Wiadomo, kto ogląda moje filmy, polecajcie łapki, suby, bo to mnie motywuje do nakręcania filmów. Pozdrawiam, najlepszego.